O nie.
Bezpieczeństwo.
Przede wszystkim.
Przede wszystkim. <laughs> Jazda.
sto pięćdziesiąt.
He blew it. No dobra. I muszę patrzeć w kamerę, nie? Lately I'm like a villain. Siema YouTube, e, Jaro z tej strony. Siema YouTube, jedziemy właśnie.
Jeszcze mam dziesięć minut jazdy.
Chuj tym, widzimy się w Radomsku. Nara. Zajebiście.
Shit.
Dobra, ho, bo kurwa zaraz, zaraz się zleje, zaraz się zleje, poważnie.
Dojechaliśmy? Siema. Siema.
Nagrywasz? Nie? Elo, elo.
Siema. Wszyscy są.
Rozgrzewka to podstawa.
Jaro. Wsadzisz coś. Co tak łatwo? Powoli już rozgrzani. Zaraz zaczniemy skakać.
Ale ogólnie, no, jak robiłeś jakieś pierwsze skoki, jak zaczynałeś, to skakałeś z jednej czy z dwóch?
Co ja tu robię? A przez to, że na hali. A jednak na hali, a na polu skakać to jest...
Oj, stary.
Chyba nie wiem.
trzy zero pięć na Orliku to jest...
No.
Z jednej nogi fajnie to wygląda. Robisz taki drugi. Prawą nogą i robisz tu.
To dobrze?
Tak robią to nie, nie jest to żaden błąd, nie?
Chłopaki już rozgrzani. Yy, zobaczymy. Zobaczymy, czy dzisiaj coś się uda naprawić w moim skakaniu. Z tym panem.
Mimo wszystko. Mega się zdziwiłem, że na wymiarowym koszu doskakuje ponad obręcz.
Nie, emotywnie się. Próbuj teraz sobie jeszcze Na biegiem lewa prawa masz problem.
No.
Bo wszystko jest zajebiście szybkość, a jak dostajesz drugą nogę, to tracisz.
Technika, nie?
A to ja daję.
Po kilku skokach z dwóch nóg na pewno do, do poprawy jest nabieg, konkretnie druga noga, którą dostawiam, a bardziej obszerny materiał na ten temat będzie u Grabo na kanale. Zostałem przelecony.
Incepcja.
Jedziemy z tym gównem.
No to pojechał.
Ej, a spróbuj sobie podskakać szóstką na tamten.
A tam jest ile?
Tam jest niżej, dwa dziewięćdziesiąt osiem.
To idziemy.
Gdzie? Co?
Tam jest dwa dziewięćdziesiąt osiem.
Jak tam wsadzę szóstkę, it's over.
Teraz gościu tak.
Generalnie, jak ktoś się uczy wsadzać, to polecałbyś męczyć się na wymiar, czy bardziej...
Męczy cię na niskim, czyli takim jak ten, a nawet niżej dla ciebie. dwa siedemdziesiąt, żebyś nauczył się wsadzać w ogóle, poczuł to, zmotywował się i wtedy coraz wyżej, coraz wyżej, nie? Ja tak naprawdę jak skakałem, to nie wiedziałem, że jestem w stanie wsadzić na wymiar, bo wsadzę, cały czas skakałem na niski i potem w któryś dzień było tak, że chyba pojechałem na, na wymiar i, i luźno wsadzałem, nie?
A.
Także niski, niski, niski. Jedziemy. O, sorry. Ogień, dawaj! Mocno! Dobra, teraz, teraz, ale o to chodzi, bo wiesz, naucz się na razie tymi palcami coś tam wkładać, wkładać. No, ja już jestem rozpędzony. Ogień, dawaj, lecisz. Bo próbujesz to trzy razy i to wejdzie. Dobra, okej, jeden było. Kurwa, mam, no to jest do zrobienia.
Let's go!
Bierz piłkę, gościu. I to wpierdalasz.
To już było to. Bo zrobiłeś spana, to już było to. Piłka nie poleciała gdzieś tam.
Ja pierdolę, no przecież...
Mocno teraz musi wejść. Dawaj. Aj.
Uh. A. Dobrze było, było blisko. Następnym razem wsadzę.
Ile co?
Ile musi być lajków, żebyśmy zagrali jeden na jeden?
Nie wiem, z pięćset.
pięćset? Robi się. Czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj.
Ja do kartki muszę... Yy,
Wbijecie pięćset lajków i gramy z Grabo jeden na jeden. Zaklepane.
Dobra, dziękujemy bardzo.
A to niezniszczalne Audi, nie?
Gościu. sto tysięcy przejechało. To prawda, naprawiłem wszystko, także teraz tylko jeździć.
W sumie już ile?
Dobra. Siemano, dzięki, że wpadliście.
Dzięki.
Next time jak się widzimy, to wsadzasz. Siemano.
Dzięki. Jestem...
Jak było? Jak ci się podobało?
Było zajebiście. Teraz zjem sobie bananana.
Ja też?
Jestem pozytywnie zaskoczony naszymi możliwościami. Myślę, że i ja, i Piotrek przebiliśmy je dzisiaj. E, w ogóle nasze założenia. Ja, ja to myślałem, że w ogóle nie wsadzę.
Chyba tak myślę.
E, zwłaszcza, że wczoraj byłem na imprezce. No i tak mówię, kurwa.
Nie mów głośno.
A, no dobra. No i generalnie wróciłem dzisiaj o dwunastej do domu. Wyjazd o czternastej. Ja sobie myślę, no, sportowiec. I lecimy, nie, na te dunki <laughs> z Grabo. No i oczywiście przyjeżdżam, ale jakoś kurwa, zaczynam skakać. Czuję bounce. Nagle zwyczajnie daję z góry. Z dwóch nóg. Już się specjalnie nie wysiliłem, nie?
Co jest grane?
Potem patrzę, Piotrek kurwa na trzy zero pięć nagle dotyka obręczy. Ja mówię, co jest kurwa?
Rekord kariery. Naprawdę.
Ja mówię, ja p***dolę, przecież on miał do końca wakacji to zrobić, a teraz kurwa, a to już kurwa, dopiero początek. No i teraz Lecimy po windmilla na trzy zero pięć, nie? Już jesteśmy tyle, tyle.
Mhm.
A Piotrek jest tyle od zrobienia wsadu. I do końca wakacji to ja myślę, że siądzie ten trzysta sześćdziesiąt windmill.
O tak.
Bez kitu. Potem patrzę, Piotrek w***a z głową tu. Ja mówię, a kiedy będę miał okazję pogadać z kosmitą następny raz? No to zagadałem, nie? I tak poznałem Piotrka Grabowskiego.
Przed nami jeszcze półtorej godziny drogi do domu z Radomska. Także już raczej za wiele nie nagramy, bo po dwóch i pół godzinach skakania no średnio się człowiekowi chce. Chcesz coś jeszcze powiedzieć na koniec?
Chłopie, ja odpływam. Nara.
<laughs> Siemanko.
Rozumiem, rozumiem. Emocje wzięły góry, no co no. Piotrek zaczął latać jak kosmita, tu obręcz.
Piotrek Grabowski oczywiście, nie ja, wiesz.
Ja... No tak, Piotrek, no. <laughs> Ale, ale, to wiecie, to nie jest wykluczone, bo po dzisiaj to jestem zaskoczony. Gościu normalnie miał problem doskoczyć na, do obręczy na dwa dziewięćdziesiąt pięć, a dzisiaj trzy zero pięć.